Hej, cześć, siemanko wam wszystkim. Z tej strony Piter dwa jeden dwa. Witam was w kolejnym odcinku z serwera Net four Game. W dzisiejszym odcinku pokażę wam ja, o co, o co chodzi w evencie mikołajkowym, ale na początku chciałbym pozdrowić Anię Morawę, Asię Srokę, Wiktorię Joniak. No i to by było na tyle. Okej. Jak widzicie, jestem ubrany tak świątecznie i bardziej, bardziej świątecznie. Co się mi język plącze. Okej. Dobra. Okularyki. Dobra, idziemy. Nie owijamy w bawełnę. Ktoś tu do mnie dzwoni. Zignorujemy. Chyba nawet wiem kto. Okej. Już lepiej ubrany być nie mogłem. Boże. Może po prostu wyłączę telefon. O, to będzie dobre. Dobra. Wiem, gdzie to jest, także będzie dobrze. Dziękuję za zostawienie prawie dziesięciu lajków pod ostatnim filmikiem. Jeśli wbijemy piętnaście lajków pod kolejnym, to dodaję następny odcinek. Ok. Dziękuję też, też za ten ogrom wyświetleń, jak dla mnie trzysta. To jest dużo. Okej, dobra. I tu się wszystko zaczyna. Ups. Kurde. Zobaczymy. Dobra. Coś czuję, że będą lagi, ale ja nic nie zrobię. No, nawet ja mam. Okej, ale tu jest ludzi. Co się tutaj dzieje, to jakieś chyba ten... Zamieszki. My sobie tu idziemy na słagu. Oj, chyba będą lagi.
Zobaczymy, co to będzie. Ale ja nie wiem, czy to już jest Mikołaj? No nie, L S P D to raczej nie Mikołaj. G M tutaj goni. Co się tutaj dzieje? Ty, może Machonek jest? Nie wiem. Szkoda. Kurde. O, tam jest Mikołaj, dobra. Jezu, co tu się dzieje? Bentrum, jak ja cię kocham. O Boże. Nie wiem, czy wy to widzicie. Dobra, dawajmy no. Właśnie o tym pojeździe mówiłem, że takie plażowe, coś takiego. Nie wiem, jak ten Mikołaj to ogarnia. Naprawdę. <laughs> Ja pamiętam, że w tamtym roku to jakoś lepiej chyba wyglądało. Może i źle pamiętam. Wiem, że była kolejka. A tutaj to nie wiem. Nawet L S P D chyba się ich boi, nie wiem. No dobra, stoimy sobie. Ja tam, wiecie, te prezenty nie są aż tak bardzo wartościowe, no nie? Tak nie dostanę, to nie. Się zobaczy. Może zarapujmy coś. No i ten odcinek chciałbym, żeby tak trwał z piętnastu minut, coś takiego, około piętnastu minut. Tam chyba też jest. Ale dobra, już stójmy tutaj. On pewnie po kolei rozdaje. Z tego co wiem, to jeden na jed-, wiecie. Jeden dostaje jeden prezent. No, on sobie to podaje. Tylko mogę się założyć, założyć, że będą tacy ludzie, którzy, wiecie, dostaną i będą chcieli więcej. Tam też jest, o. I w ogóle jest trzysta jedenaście osób. Dawno tyle nie było, naprawdę. Oj, kiedy to było? O, tam jakiś pomocnik, ale fajny motorek ma. A nie gadajcie, że oni będą nas psikać albo coś. I wiecie, to są tacy przeciwnicy. Nie chcą dopuścić nas do Mikołaja. Jezu, jak oni drżą mordę. Za przeproszeniem. Ja tutaj świetnie, na chillku. Co ma być, to będzie.
No, trochę sto dwadzieścia trzy pingu, no, robi swoje. Ja się nie dziwię, no nie. A co będzie na odcinku, to ja już sobie... Ale i tak wrzucę. No, wiecie, to jest taki event, że ludzie, którzy nie grają pół roku, czekają na ten event i wtedy dopiero wbijają. To tych ludzi jest tu od groma. Nie wiem, co on chce wyjechać, czy co? No nie, co oni robią? O, tam jest jakiś wolny. Czekaj, podlecimy, bo chcę wam to pokazać. O Boże, jakie lagi. Przepraszam bardzo. No, byłem grzeczny. Wczoraj ten... Radiola mnie zabrała, ale co tam? Hmm, co by napisać, co robiłem? Będzie. To jest takie... Chyba każdy to robi. Niedawno sobie jeszcze kupiłem zdrapę Gold, to jeszcze więcej tych prac doszło. O Boże, jak ja widzę, że mi tu muli, ja to czuję. No ale dobra, no jakoś to przebolejemy. Aha, no, bo- no bo tamci pewnie pojadą gdzieś indziej. Jak go gonią. No i widzicie, ktoś tu mówi, żeby trzy prezenty mu dał. No nie da rady. Nie ma sprawiedliwości wtedy, no nie? No patrzcie, oni wszyscy się tu zlatują. Ja mogę pisać, ale nie wiem, czy to coś da. Coś tam się dostanie. Okej. Dużo znajomych tu jest. Kurde. Nie no, liczba ludzi się nie zmienia. O! Dostałem. Ale fajnie, dobra. Dostaliśmy prezencik. O Boże, jak ladży. Przepraszam, ja wiem. Nie wiem, może podbiegnę, bo to jest bez sensu takie coś. Jeden prezent, ja tam nie będę się domagał więcej, bo to by było oszukiwanie.
Dobra. No ale w sumie nie wiem. Posiedzieć tu jeszcze może. Dobra. Chwilę jeszcze tu posiedzę. O Boże, jak ladży. Wiem, co zapomniałem zrobić. Bez kitu. O, ale tutaj to już jest dużo lepiej. Wiem, co zrobimy na koniec. Tylko poczekaj, co ja mam pod dwójką? Okej. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, że robię to na odcinku. Ale okej. Przynajmniej pokażę wam, o właśnie, co tutaj się robi. No i weźmiemy sobie taką fajną rzecz. O, maski. O, a z napisem. Chyba troszeczkę tutaj aby weszło. O nie, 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 nie. Tu musi. Poczekajcie, bo ja nie ogarniam. O fuck. Nie, nie za fajnie się tym robi. Dobra, wiecie co? Pieprzyć. Za przeproszeniem. <laughs> Nie, no, dużo z tym jest roboty, a nie mam czasu zbytnio. Okej. Dobra. Ja nie wiem, komu to się chce. No i znowu powracam. Patrzcie, co w ogóle się tam dzieje. Widzicie tych ludzi? Co tam się dzieje? Nie, co ja piszę? Yy. Dokładnie. O Boże, nawet ta animka taka zmulona. Zanim oni to rozdadzą wszystko. Patrzcie w ogóle. Jestem bossem tej gry, no nie? Idę sobie. Ja tu przyjechałem P C J-em, tak? Ja w ogóle tutaj na serwerze nie byłem, no nie? No i dajmy na to, że tą blistę sobie wezmę. No i otworzona. Jestem hakerem. Siadam sobie. O Boże, zlagowało. Dobra. Bo jeszcze mnie nakryją, że hakeruję. <laughs> A tak naprawdę to ten. Pod rodzinką mamy parę pojazdów. No, ja mówiłem, że tutaj. Poczekajcie, tam. Gdzie jeszcze były choinki? O, by, była choinka przed tym, w parku. O właśnie, pojeździmy sobie do tych miejsc z choinkami. Była jeszcze choinka przed e, szpitalem. E, no, trochę mi wzięło po tamtej stłuczce, a dobra. A właśnie, ja jeszcze wam nie pokazałem, co, dosta co dostałem w paczce. Okej, to odjedźmy sobie od tej chmury lagów. Dobra, może tutaj.
Kulturalnie wysią-, wysiądziemy sobie. Dobra, otwieramy. Torba. Casio, kostka, Mal-, Marlboro, Rap Station i ubranie sto trzydzieści osiem. No tak, średnio. Średnio najeżdża, ale dobra. No okej. Ubranie sto trzydzieści osiem. Zobaczymy, czy w ogóle ten, dla mnie. To już sobie tu też obczaimy. Mam? Mam, okej. No sto trzydzieści osiem, nie, no to jest to samo, co ja mam. Nie, dobra. Przewidziało się mi. Ale to chyba też będzie jakiś żul. A, a ten skin jest taki niby żul, niby nie. Fajną ma czapkę, to jest pewne. Policja już tu jeździ. P C to ja mogę uciekać. No właśnie, jakieś ucieczki trzeba nagrać. Dobra, nikt nie widzi. Ciekawe by było, aby teraz ten policja mnie zaczęła gonić, no nie? Tutaj nikogo nie mam. O Boże, lagi. No raczej jak tam stoją, tutaj nikogo nie będzie. O Boże. Co się dzieje w ogóle? <laughs> Widzieliście tego prawiona? Dobra, wiecie co, ja tam nie, wie-, nie wjeżdżam. Oszczędzę wam nerwów. Jadę ten... Jakiś warning mi wyskoczył, ja nie wiem, co się dzieje, ludzie. Pomóżcie. Dobra, jedziemy do mojego domu. Poka- zobaczymy jeszcze, jakie to ubranko. Zobaczymy w ogóle, czy ten... Czy dobre papierosy nam Mikołaj dał. Bo jak jakieś niedobre, to pierdzielę. Za przeproszeniem. <laughs> Teraz mam zamiar, tak jak już coś nagrywam, to tak około piętnastu minut. Nie chcę takich kruny, krótkich filmików. Ale się mi dzisiaj plącze język. Ja nie mogę. Okej. Pewnie dużo osób jeszcze w tym budynku mieszka. Zaskakująco dużo osób właśnie w tym samym mieszkaniu co ja mieszka. Ja nawet nie wiedziałem o tym. No, nie będę zamykał, może jakiś Mikołaj mi tu przyjdzie do domciu. To było coś. No, a zobaczymy w ogóle. Teraz zobaczycie, jaki jest mój taki podstawowy skin. Aha, aha. No to fajnie. Tamten skin w ogóle nie jest na naszą tą. Na... No, wiecie. Rasę. Kurde, co ja robię? sto trzydzieści osiem, no nie jest. Ech. Ale tutaj dostaliśmy jeszcze jakieś. Dobra, to ubierzmy się na tego. Dostaliśmy jeszcze... Co? Casio. Casio już mam.
Kostkę. A, ja tam się w kostkę nie bawię. Jakoś nie lubię hazardu. O Boże. Nie wiem, czy to widzieliście. <laughs> Ale wyszedłem na pulpit. Przepraszam. Hmm. No i tutaj Rap Station to jest chyba jakaś płyta. Ale nie wiem, więc ten. Jak coś to wezmę. Zobaczymy. Aha. Dobra. Zobaczmy ten. Marlboro. Dobre? Mówi, że dobre. Hehe. Tylko Marlboro się chyba kończą. Lepsza jest ten. O kurde. <laughs> Co ja robię? <laughs> No, wciągnął się. No, także lepsza jest ta fajka, wiecie. No, no, fajka. No, dobra, mniejsza o to. Okej, no. Przynajmniej dostałem paczkę, bo tam niektórzy to chyba jeszcze do teraz nie dostali, no nie? Casio, aby ktoś nie wiedział, to jest ten zegarek taki lepszy. No nie można się pochwalić, ale ja to mam gdzieś, wiecie. No, tak. Trudno trafić, wiecie, kluczyki do czegoś. Ja to bym chciał do M P K na przykład. Dobra, jeszcze sobie odłożymy te rzeczy, niektóre. Oczywiście z fajką. Dobra. Gdyby tam tak fajnie się grało jak tutaj, że nie ma lagów, to było coś. Dobra. Jakiś typek na freeway, freewayu. W ogóle to też mam freewaya. No ale mam trzy kapcie na kole. Czyli blokadę, no nie? No bo powiedzmy, że złapała mi policja. Hehe. Dobra. Odłożymy sobie Casio. W sumie niepotrzebne mi. I tak tego nie używam. Marlboro, a zostawię Rap Station niepotrzebny. Telefon jak najbardziej, torba. I to ubranie, no dobra, odłożę, ale nie wypał z tym ubraniem. Po odcinku jeszcze się tam przejadę, to może coś dostanę. Co tu mamy? Hehe. Szkoda, że nie mogę zalegalizować, bo mam brud-, brudną kartotekę. Kurde. Życie, no nie? Dobra. Co by tu jeszcze mówić? Hmm.
A, pokażę wam jeszcze tego freewaya na blokadzie. Jak ktoś nie wie, jak to wygląda. No, czy kapcie. Nie polecam. Ja bym chciał, to już bym, wiecie. To już bym zdjął tą blokadę, ale szkoda mi tych czekapci. O kurde, idzie do mnie. A, to ten. Okej, to może jeszcze z nim powiem mu, że nie mam czasu albo coś. Czy masz? To jest chyba Arab. He. Dobra, zniknę, bo jeszcze może coś mi ukradnie. Siemasz czarnuchu, no nie, no rasiści wokół mnie są. Dobra, chyba tego nie zniknę. Dobra. Jak coś, to jesteśmy mili. Oby czegoś nie chciał. No, a dobra, jak idzie, to nie będę mu... On mi już, on mi już to mówił, się powtarza. Dobra. O kurde. Co się dzieje? Nie, nie wiem, czy wy to widzicie. O kurde. Dobra. <laughs> Dobra. Okej, to się pożegnam. No, dzisiaj tak na spontanie. Chciałem nagrać ten event, ale ja już to przewidziałem, że to będą lagi i w ogóle, no nie. No, także ten. Je-, jeśli będzie piętnaście lajków w górę, to nagram kolejny odcinek, a jeśli nie, no to po tygodniu i tak coś wrzucę. Kolejny odcinek to planuję ze Skywarsów. No, trzeba też w to zagrać, nie ino w G T A. Dobra, także jeśli ten odcinek się, się spodobał, to zostaw lajka, suba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.